Miałam przyjemność pierwszy raz uczestniczyć w wyborze nominacji do Gladiatorów.
Żukowska mi się mega podoba. Ta kapituła miała swoje momenty, były sytuacje i kategorie, w których raczej się zgadzaliśmy.
I jednak dałbym szansę tej Tomce.
Wspólnie lepiej wypracowuje się pewien kompromis. Powiem szczerze, że zawsze jestem za demokracją.
Boczna rozgrywająca dostarczyła nam bardzo dużo kontrowersji.
Mieliśmy duży problem z Magdą Więckowską, to trzeba to przyznać.
Więckowska powinna być według mnie, słuchajcie, dlatego że
Mimo że były zawodniczki boczne rozgrywające, które były lepsze w tych liczbach od Magdy Więckowskiej, to ostatecznie stanęło na tym, że Więckowska znalazła się w gronie nominowanych.
Ale musisz, Magda, wiedzieć o tym, że ten wybór został dosłownie na ostatniej prostej dokonany.
Atmosfera, jaka mnie tutaj zastała, była fantastyczna. Dyskutowało nam się świetnie, merytorycznie.
Ja bym jednak tutaj na zimę chyba zmienił.
I zawodniczka sezonu Matieli, Maliczkiewicz, Kochaniak-Sala, Balsam, Roszak.
Taka duża konkurencja, że też ciężko kogoś tutaj, na przykład Kochaniak-Sala bardzo się rozwinęła.
Troszeczkę mi brakowało Asi Wołoszyk ze względu na całokształt i obronę, i atak.
Ciężko było nam pogodzić się z tym, że kogoś trzeba stamtąd odrzucić.
Troszkę mi jej brakowało, ale myślę, że ma szansę, jeżeli chodzi o wybór sezonu wśród kibiców.
Wtedy, kiedy jest burza mózgu i wtedy, kiedy więcej głów myśli nad tym, kto powinien trafić na taką listę nominowanych, wtedy ta lista moim zdaniem jest kompletna i właściwa.
Mogę potwierdzić, że jestem zadowolona, jednak paru zawodniczek mi brakuje.
Myślę, że jest to bardzo fajna inicjatywa, żeby nagrodzić piłkarki, które przez cały sezon tak ciężko pracują na to, żeby zdobyć wynik dla swojego zespołu i same też dobrze wypaść.